Witam was bardzo serdecznie w kolejnym urbexie na moim kanale i dzisiaj jesteśmy sobie w opuszczonej wsi w województwie śląskim. Ogólnie na wsi było około 10 domków, resztę dopowiem za chwilkę i widzimy się na urbexie i nagraniach z środka domków, więc widzimy się na filmach. W sumie to do zaraz. A więc po wyjściu z auta mamy tutaj pierwszą chatkę. Ogólnie naokoło jest jeszcze parę innych domków, ale to jest pierwszy, więc lecimy ogarnąć, jak to wygląda w środku. Jak możecie zauważyć, mamy tutaj piwo marki Kozel. Ktoś tutaj pił. Pringlesy. No. Także idziemy w głąb. Rozwalony komin. I ogólnie mała chatka strasznie. Pewnie mieszkali tutaj ludzie, którzy mają 1,50 m wzrostu. Bo jak dla mnie to przynajmniej tak wygląda. Tutaj chyba był piec, z tego co widać. Wszystko jest katastrofalne w sumie. Tutaj pewnie była kuchnia, tak mi się wydaje, albo coś podobnego. Bo to jest rura. Budynek jest strasznie niski, z tego co możecie widzieć, bo dotykam sobie go. <clears throat> Zostało krzesło w bardzo dobrym stanie. Szafa, która jest tutaj. I tam, jak się przyjrzycie, jest piwnica wylana betonem na dworze. Tam właśnie, tam na dole. Też tam zaraz pójdziemy. No i w sumie to jest wyjście drugie chyba, tak mi się wydaje. Też coś jest w szafie. Nasienie lnu, moi drodzy. Możecie zobaczyć. Nasienie lnu. Dobrze, że nie inne nasienie. Co tu jeszcze mamy? W sumie ogórki, kukurydza. Jak... Chodźcie tutaj, chodźcie. Jak przejdziemy sobie za te drzwi, moi drodzy, możemy zobaczyć tajemniczą skrytkę. Otóż reklamówka. Parę trunków różnego rodzaju, których nie wiem, czy zobaczycie dokładnie na kamerze, bo jest ciemno. I chodźcie za mną, idziemy do piwnicy. Albo do szafy prędzej. Tutaj nie wiem, widać coś? Czy nie za bardzo? Tutaj macie gacie wyprane dla robotnika. O, i tutaj chodźcie, przejdźcie tutaj. Na tej półce możemy zobaczyć alkohole różnego trunku z 1906 roku.
Jest i lubelska, jak ktoś by chciał się napić. Ewentualnie coś mocniejszego. Pożyczkowa. Został jakiś szlauf, kawałek starej opony i coś z szafy. Przejdziemy sobie może teraz na dwór i pójdziemy zobaczyć tą opuszczoną... Znaczy pójdziemy sobie zobaczyć piwnicę, która jest na zewnątrz, więc do zaraz. Moi drodzy, jesteśmy już na dworze. Wszystko jest pozarastane, ale... O! Tutaj mamy jakiś okaz natury. Kawałek belka na tym, na drzewie. Przejdźmy sobie w dół. Postaram się tam wleźć, ale nie wiem, czy wyjdę. Tam jest mega ciasno. Ogólnie chyba z 60 cm będzie miało, a odległość od podłogi do góry. No ale w sumie wejdę i widzimy się w środku. Ogólnie to kamera mi się zepsuła i wyszedłem stamtąd, ale tak to wygląda w środku. Tam jest jakiś otwór wentylacyjny, co widać na nagraniu. No i takie to maleństwo tutaj właśnie jest. Myślę, że możemy sobie przejść do kolejnego domku, który się znajduje obok tego, niedaleko, w obrębie 300 metrów. Ale w sumie mamy tutaj jeszcze jakąś szopę, więc ogarniemy szybciutko tą szopę i wam wszystko pokażę. Właściwie tutaj mamy szopę. Oponki jakieś tutaj sobie leżą. Jakieś rzeczy są jeszcze też takie używane dość. No i w sumie szopa. Jak każda inna, wszystkie meble są tutaj chyba wyniesione z domku po wyprowadzce. No i tak to się właśnie prezentuje. Mamy łóżko jakieś. No i z tego domku chyba to by było tyle. I idziemy chyba do kolejnego domku i sprawdzimy, czy są jakieś jeszcze pootwierane. Ogólnie to tak prowadzi droga do kolejnych domków. Tutaj mamy jeszcze dwa. Znaczy się to po prawej to szopa. To prawdopodobnie domek, gdzie mieszkali ludzie. Co wam mogę jeszcze powiedzieć? Wszystko zaorane. I oprócz tych dwóch domków jest jeszcze jeden, który jest gdzieś tam. I jest to bodajże opuszczona fabryka lub dom zwykły. No ale widzimy się w tym domku.
Jesteśmy już przed domkiem. Jak możecie zauważyć, jest to jakaś noga od lalki prawdopodobnie. Tam też jakaś głowa leży. Nie wiem, dlaczego ona jest rozebrana w ogóle. Tutaj jest jakiś syf. Wieszaczki, komoda. Piwko tutaj mamy. Ktoś tutaj spożywał alkohol. Rozebrana lalka z stringami. Słoiki. Prawdopodobnie jakiś cukier, który jest zastygły. Tutaj w szafkach chyba nic nie ma. O. Stony, jakby ktoś chciał fajkę. I pozostałości w sumie po butach. A tak to nic ciekawego. No i ogólnie śmiesznie jest dach wygięty, bo po takim skosie strasznym w dół. Wychodzimy stąd do dalszej części domu. Są jakieś zamurowane drzwi. Próbowałem do nich wejść, ale się nie da w ogóle. Nie wiem. Tam też raczej nie doskoczę, bo nie mam jak. Trzeba szukać innego wejścia. Z drugiej strony udało nam się znaleźć jakieś wejście. Tutaj właśnie. Także ja sobie tutaj wejdę i widzimy się w środku domku. Szybciutko. Dobra. Także idziemy do środka. O, teraz złapała się ostrość. Więc z tego co widzicie, to tutaj trochę gruzu. Tutaj okna pozostawiane całkowicie. I szkło przede wszystkim wszędzie. I dziura do dalszej części budynku. Więc ktoś tu idzie chyba. Ktoś przyjechał. Ktoś przyjechał chyba na zewnątrz. Musimy być cicho. Ale zaraz tam wyjdziemy i widzimy się w środku. Moi drodzy, jesteśmy w środku domku. Powiedziałbym, żebyśmy sobie zapalili światło. Ale nie było tutaj w ogóle światła. I podłączenia do prądu. Co mam tutaj ciekawego? Jest jakiś obrazek. Stare jakieś dżinsy. Jakieś stare szafki. I kupa kartonów. W tych szafach nic nie ma bodajże. Mi się wydaje. Nie wiem, czy zobaczycie, ale widzę tylko gazetę. Jakieś stare ciuchy, niech mi to ostrej złapie. Szmaty. Co to jeszcze jest? Pozostałości po jakichś maściach.
I kolejne szafki, jakiś regał na płyty, kask. I tak samo nic w sumie nie ma więcej. Tutaj jest kolejne pomieszczenie. Tutaj jest kolejne pomieszczenie, tylko jest strasznie ciemno. Z tego co zobaczycie, to mamy tutaj jakiś notesik i kartkę, poradnik rolnika, kufel na piwo. Jakiś wałek stary został. Bodajże jakaś zabawka. I stołek. A tak to jeszcze jakaś szmata. Jest i zapalniczka i tak, i tutaj jest stary kredens. No, jakieś ciasteczka też się tam znajdą. Ogólnie wszystkie okna są zabite tak dechami, że jak widzicie tutaj. Porażka. No ale dobra. I druga strona. Są tu też jakieś książki jeszcze, jak widzicie. A pokaż tam. To jest jakaś umywalka, nie wiem, jakby łazienka może razem z tym. Krzesełko, idź tam dalej.
Kieliś tutaj stoi.
Widzę. Tutaj pewnie wisiały jakieś te obrazki. Tam macie krzesełko. Co to jest? To chyba była kosa stara. Tak mi się wydaje. Nie chcę nic dotykać, ale to jest jeszcze szafka. Stare kubki. Jakaś czekolada na gorąco. Także zostało jeszcze jedno pomieszczenie obok lewej, więc przechodzimy do ostatniego pomieszczenia. Ostatnie pomieszczenie. To jest trochę widniej, ale mam jakąś miskę. Karki. I szafa, w której pewnie są jakieś ciuchy stare. Jak widzicie, dobra, są stare ciuchy. Nie będę tego dotykał. Jest jakaś gazeta. Wózek pewnie do dziecka jakiegoś. I pozostałości jakiejś zabawki. Tu jeszcze znajdziemy jakiegoś słonia. Co to jest? A, słoneczna tłocznia, jakieś soczki tutaj były. Jest takie puste. Micha. I drzwi, które są z zewnętrznej strony zastawione i zamurowane. No. Dobra, wychodzimy stąd. Jesteśmy sobie na dworze już. Wyszliśmy z domku, z szopa. O, mam jakiś kibelek. Dalej nie pokazuję, bo to może obrzydzać większość widowni na kanale. Ej, w ogóle tam się nie da wejść, generalnie. Tamta szopa jest zawalona, więc nie wiem, czy wam to pokazywać, bo to bez sensu trochę. Szopa jest zamknięta na kłódkę, jak widzicie. Nie da się otworzyć, już próbowałem przed chwilą. I więc przejdziemy sobie jeszcze do kolejnego domu, do którego postaramy się wejść. Więc do zaraz. Generalnie został nam jeszcze ten domek, bo tamten, w którym teraz chcieliśmy do niego iść, był zamknięty i nie dało się z niego wejść, więc stwierdziłem, że to bez sensu. Idziemy jeszcze do jednego, który znajduje się tutaj i postaramy się tutaj jakoś wejść.
Ej, zadbane to takie wszystko. Także może tutaj ktoś jeszcze mieszka. Sprawdzimy, czy da się tutaj jakoś wejść. A, podejrzewam, że nie. Tak, właśnie zamknięte. Ale co może zobaczymy coś tutaj, co tutaj mamy w oknie. A, jakieś stare kwiatki suszone. Tak to chyba nic więcej. Niestety nie udało się tutaj wejść do kolejnego domu. Tu jest jeszcze jakaś szopa. Szopa jest także niedostępna, żeby tam wejść. Tam jest jeszcze kuwetka. Znaczy się, no, to i to i dla ludzi. Nie wiem, co to jest. <clears throat> Sprawdźmy. Kosz pewnie na śmieci. Nie, wędzarnik. Dobra, to jest wędzarnik w takim razie, bo śmierdzi czymś wędzonym. I tutaj coś jeszcze mamy. Tu musimy sobie zejść. Chyba ktoś tutaj już był na pewno. Dobra, i tam coś jest w sumie. Ale nie wiem, czy tam wchodzić, bo strasznie to jest pozawalane w środku. Nie wiem, czy to się uda. Niestety nie udało się tam wejść. I to był ostatni domek na tej wsi, która została opuszczona przez ludzi. No.